Biblioteka Publiczna Gminy Kozienice zaprasza na pierwsze w tym roku spotkanie Kozienickiego Klubu Podróżnika, które we wtorek 18 lutego w siedzibie głównej placówki rozpocznie się o godzinie 17.
Spotkamy się z mieszkańcem naszej gminy, panem Arkiem Nowakowskim, który opowie nam o pionierskiej wyprawie, ale sprzed ponad 50 lat. W 1971 roku grupa studentów, do której należał również pan Arek Nowakowski, wybrała się w bardzo oryginalną podróż na Bliski Wschód.
Wyprawa z pewnością oryginalna, bo studenci w ten zakątek świata zdecydowali się wyruszyć traktorem marki Ursus.
Wybrali się w podróż prawie dwumiesięczną, 10 krajów, ponad 10 tysięcy kilometrów. Fantastyczne przygody po drodze. Dysponujemy fragmentami filmów, które wykonał jeden z uczestników tej wyprawy. Mamy bardzo oryginalne materiały prasowe, no i samego pana Arka, z którym będziemy mieli przyjemność o tych przygodach porozmawiać.
Zatem przypominamy, pierwsze w tym roku spotkanie Kozienickiego Klubu Podróżnika z udziałem kozieniczanina Arkadiusza Nowakowskiego już w najbliższy wtorek 18 lutego. Start godzina 17. Wstęp wolny. Zapraszamy.